Dzisiaj będzie na poważnie i to bardzo poważnie. Otóż powiem tak, mój stosunek do polityki jest następujący. Nie interesuje mnie polityka, ale interesują mnie konsekwencje prowadzenia przez niektórych polityków idiotycznej polityki, która może doprowadzić do nieszczęścia. Nieszczęścia, którego nie da się już później zatrzymać. I teraz powiem, o co mi chodzi. Nasz prześliczny pan marszałek Sejmu, niejaki pan Hołownia, publicznie, to jest ważne, publicznie ubliżył prezydentowi Rosji, powiadając, że go wdepcze w ziemię. Ja nie wiem, czy pan Hołownia rozumie, co on mówi. Nie wiem, czy on rozumie, co on robi w ogóle, dlatego że to jest prowokowanie człowieka, co do którego zgodzimy się, że nie do końca kontroluje swoje emocje. To nie jest taki zimny drań, jak się komuś wydaje. To jest człowiek, który jest mściwy, potrafi przyłożyć za to, że ktoś robi rzeczy, które mu się nie podobają i drażnienie w cudzysłowie tygrysa może się skończyć tym, że tygrys po prostu pożre tego, który go drażni. Ja bym bardzo chciał usłyszeć publicznie od pana Hołowni deklarację, że on przymierzy mundur, że on weźmie do ręki broń i pójdzie teraz na granicę do okopów i będzie bronił Polski przed panem Putinem. No bo skoro go sprowokował, no to znaczy, że pan Putin jednak odpowie, bądźcie tego pewni, że on nie zapomni tego, bo to jest mściwa bestia. Tak jak jeszcze jedna mściwa bestia, która dzisiaj funkcjonuje w polityce. Jeżeli pozwolimy na to, żeby politycy szczuli nas na wojnę, żeby politycy doprowadzali do tego, że my będziemy musieli później chować byle gdzie nasze żony, mężów, dzieci, matki, ojców, dziadków, to ja sobie wypraszam takich polityków i ja sobie życzę, żeby pana Hołownię wywalono na zbity wiecie co i żeby ten człowiek nigdy więcej nie zachowywał się jak chłopak na podwórku w piaskownicy. Polityka to nie piaskownica. Ja nie mam złudzeń co do polityków, żeby było jasne. Ale przynajmniej niech polityk publicznie nie prowokuje wszystkich wokół, albo jeśli prowokuje, no to niech wsiada do samolotu, niech jedzie do Moskwy i niech wdepcze pana Putina w ziemię. I wtedy czapka z głowy. Chapeau bas. Ale pyskowanie i prowokowanie Rosjan, żeby przyłożyli Polsce, no to jest zwykłe świństwo i chamstwo. Chyba Chyba że to jest celowo zrobione. I ten człowiek, mówię o panu Hołowni, wie, co robi. A wtedy, kiedy Putin napadnie na Polskę, to on po prostu stąd zwieje. I będzie się śmiał z durnych Polaków, że biją się z Rosjanami. Takiego rządu żeśmy się doczekali. Takiego Sejmu żeśmy się doczekali. Ja na tych ludzi nie głosowałem. I jest mi wstyd, że ludzie, którzy to robili, nadal są ślepi, głusi, chyba że też nienawidzą Polski i naprawdę chcą, żeby Rosja tutaj zrobiła porządki. Jeśli liczycie na to, że Niemcy będą ginąć za Polskę, no to chyba jesteśmy wszyscy w psychiatryku.